Powrót tutaj budzi we mnie bardzo dużo takich refleksji w kontekście autentyczności, bo w pewnym stopniu zawsze wydawało mi się, że jestem tutaj autentyczna. I ilekroć wracałam do tej treści, którą tu tworzyłam, to coś z tyłu głowy powtarzało mi, że teraz to jestem bardziej. <laughs> Że to widziałam tę taką łunę nie fałszu, tylko nieświadomości braku autentyczności. Ja często się w życiu łapałam na tym, że rzeczywiście robiłam coś ze szczerych intencji, ze szczerej przestrzeni, w której faktycznie wydawało mi się, że jestem połączona sama ze sobą, żeby z perspektywy czasu uświadomić sobie, że ta przestrzeń jednak nie była autentyczna i wręcz zadawałam sobie pytanie, skąd mi się to wzięło? Czy to jest jakaś odnoga chęci pasowania gdzieś, przypodobania się czemuś lub komuś, przynależenia? Przykład, który mi przychodzi do głowy, to jest ten, w którym byłam w pewnej relacji i tam w tej relacji narzucił się taki schemat mycia się bardzo często. <laughs> No nie wiem, no, <laughs> już mi głupio, ale jak tak patrzę na to z perspektywy czasu, mi się tam naprawdę wydawało, że ja to chcę praktykować, że tę częstotliwość mycia się chcę praktykować i ona jest w zgodzie ze mną. Jak tylko się oddaliłam od tej relacji, się okazało, że to w ogóle nieprawda. Że mój rytm był wtedy dopasowany do pewnych nie oczekiwań, tylko do tego rytmu, który pojawił się w tej wspólnej przestrzeni. No bo tak to jest, że kiedy obcujemy z kimś, nasze energie się zderzają ze sobą i tworzą to wspólne pole, w którym wraz jak te energie się tańczą ze sobą, to powstają najróżniejsze prądy, w których nasza autentyczność i nasze pojęcie samego siebie się zmienia. I oczywiście w różnych zbliżeniach z drugą osobą, ja tu nie mówię o romantycznych, zawsze będziemy w jakiś sposób łapać energię drugiego człowieka. I czy to jest pozytywna, czy negatywna energia, to sami możemy sobie ocenić. Ale wydaje mi się, że jak faktycznie obcujemy z kimś i nie jesteśmy do końca połączeni z tym, kim sami jesteśmy, to tam się pojawiają różne kwiatki, różne niespodzianki, na które spojrzymy właśnie z perspektywy czasu i sobie pomyślimy, o, To wcale nie jestem ja. To wcale nie jest to, kim chcę być. Ale wtedy wydawało mi się, że to jest ta osoba, którą chcę być i akurat, że też musiałam <laughs> przywołać to mycie się, bo rzeczywiście jakieś moje ego krzyczy z tyłu, czy wewnętrzny krytyk, czy jakieś przerażenie obnażeniem się tutaj podpowiada, że no na pewno ktoś sobie pomyśli, że ty się nie lubisz w ogóle myć, ty się w ogóle nie myjesz. I cała debata społeczna na temat tego, jak często powinno się myć. No tak często, <laughs> jak najwyraźniej myślą ci, którzy będą innym narzucać ten rytm, ile powinni się myć. Niech będzie. Ja nie wypowiadam się na temat tego, jak często powinniśmy się myć i koniec, kropka. Powinniśmy się myć tak często, jak chcemy. I jeżeli ktoś będzie to krytykował, no ja rozumiem. Możemy komuś śmierdzieć. I uwaga, tutaj wchodzimy w coraz bardziej metaforyczną przestrzeń, że nasza higiena nie powinna być definiowana tym, co jest na nas narzucane. Już żałuję, że porównuję to do mycia się, naprawdę. Nasza higiena energetyczna nie powinna być określona tym, że ktoś czegoś od nas wymaga, ktoś uważa coś za akceptowalne lub nie. I patrząc na to pod kątem właśnie energii samej w sobie, a nie mycia pach na przykład, to wydaje mi się, że po pierwsze nie powinniśmy się czuć odpowiedzialni za tłumaczenie naszych decyzji w wielu przypadkach i tego, jak wygląda nasze bycie w zgodzie z samym sobą. Pewnego rodzaju izolacja, do której zachęcam każdego, <laughs> dobrze, muszę trochę w głowie sobie posklejać tę myśl. Takie obcowanie z samym sobą jest o tyle wartościowym procesem, że dopiero jak znajdziemy się w przestrzeni nieskalanej czyimś wpływem, to mamy szansę poznać siebie. I ja mimo tego, że wiele, no jakiś czas w życiu spędziłam sama, ja w ogóle nie wiedziałam, kim ja jestem. W ogóle nie wiedziałam, z kim ja ten czas spędzam. Ostatnie jakieś takie wspomnienie było wtedy, jak miałam jakieś 7 lat i tam się zgubiłam. Od tamtego momentu już nie wiedziałam, kogo ja tak naprawdę udaję. Do czego ja tak naprawdę próbuję się dopasować, do czego próbuję się dostosować, bo będąc dzieckiem podejmowałam decyzję zupełnie innym kompasem, a później dostałam na przykład jakąś karę. Jakieś upokorzenie, bo moim systemem kar nierzadko właśnie był wstyd. Jak mi za coś się zrobiło wstyd, to w przyszłości podejmowałam takie decyzje, które miały ten wstyd eliminować. I tym samym tak sobie cegiełka po cegiełce budowałam to, kim udaję, że jestem.
I tak też na przykład <laughs> zbudowałam, Jezus, czemu mnie tak bawi ten przykład z myciem się? Ale tak zbudowałam to, jak często ja się myję. I jakbym komuś powiedziała, jak często się myję, to się 5 razy zastanowię, czy ta osoba zaakceptuje to, jak często albo jak rzadko ja się myję. I to też nie powinno mnie obchodzić. Bo jak mi ktoś powie, że według niego to jest akurat ten, kurde, nie da się rozciągnąć tak tego, jak ktoś by powiedział, że się za często myje, a to akurat ciekawe, bo to jest możliwe. Mi się pojawiało i w jedną, i w drugą stronę w życiu, że jedno środowisko mi mówiło, że za często, drugie środowisko mi mówiło, że... Drugie środowisko mi mówiło, że za rzadko. Że za rzadko. Wow, udało mi się to powiedzieć, jestem pod wrażeniem. I przepraszam, z perspektywy takiego kształtującego się człowieka, kształtującego się charakteru, w które środowisko jednak będziemy bardziej pochylać naszą ewolucję, nasz rozwój charakteru, jeżeli dostaniemy jakieś upomnienie, jakiś lincz z jednej i z drugiej strony. Jakby ktoś wam powiedział, że myjecie się za często, albo że myjecie się za rzadko, to które prędzej podtrzymacie? Będziecie się raczej myć dalej tak często? Czy raczej... Zgubiłam tę analogię i w ogóle chyba strasznie chciałabym odejść od tego mycia się. Autentyczność to jest znacznie więcej niż tylko to, co sobą reprezentujemy i to, w jaki sposób obcujemy ze światem. Albo inaczej, czym jest w ogóle dla mnie bycie autentycznym? Bo, powtórzę, mi się zawsze wydawało, że staram się być. Tylko moja autentyczność okazała się być zbudowana na fundamencie z tej właśnie próby dopasowania się. I nie wiedziałam, co to znaczy być autentyczną, póki nie miałam środowiska, do którego mogę się dostosowywać. Przestałam się lepić na kształt czegoś, z czym obcuję, żeby do tego pasować, jakieś grono znajomych, czy faktyczne miejsca, w których przebywam. Przestałam się do nich dopasowywać. Dopiero wtedy mogłam usiąść i się zastanowić, kim ja jestem. No Mali, kim będziesz, jak nie będziesz mogła się do czegokolwiek dopasować? Co jeżeli nagle zgubisz te ramy, w których próbujesz się mieścić, to będziesz nagle ogromna, się wybuchniesz i eksplodujesz i będzie cię tak dużo, że masakra, czy właśnie okaże się, że ten bezkres cię przytłoczy?
I ja jak tak usiadłam <laughs> w tym, bez tych ram, bez tych ograniczeń dopasowywania się, to uwaga, zaczęłam się nudzić. A moją jakąś fiszką, którą przyczepiłam sobie w wieku nastoletnim, było to, że ja się nigdy nie nudzę. To ja akurat myślałam, że to jest, że ja to jestem taka cool. <laughs> Bo ja się nigdy nie nudzę. I ci, którzy się nudzą, to w ogóle <laughs> ja się nigdy nie nudzę. No i tak właśnie w jakichś chaotycznych podrygach później próbowałam wyrzucić z siebie jakiekolwiek sytuacje, w których rzeczywiście mogłabym się nudzić, bo jak tak teraz sobie siedziałam w tej mojej izolacji i się nudziłam, ta nuda pojawiała się właśnie w takich miejscach, że okej, nie ma ograniczeń, nie mam się do czego, nie wiem jak się dostosować, bo nie mam do czego się dostosowywać. No to co ja mam ze sobą zrobić? Jest mnie nagle tak dużo, że nie wiem czym się zająć. I to nie jest tak, że miałam głowę pełną pomysłów, bo teraz mam tyle przestrzeni, nagle tę przestrzeń mogę wykorzystać na milion sposobów. Tylko tyle miejsca nagle było. I stanęłam pośrodku niczego, jak próbowałam się już opłukać z tego programowania, które przyjmowałam do siebie przez grube, grube lata. Grube? Biedne te lata, takie otyłe. Przez długie lata. I jak tak w tym procesie zrzucania programowania, o którym też chciałabym jeszcze pomówić, to im więcej traciłam tych starych schematów, tym bardziej okazywało się, że nie wiem, kim jestem. Po raz kolejny. Że nigdy nie widziałam, ile siebie schowałam pod jakimiś właśnie wymaganiami, które sama na siebie nałożyłam na rzecz tego, żeby gdzieś pasować. Jak bardzo ja siebie próbowałam spłaszczyć do jakiejś formy, bo tak bardzo chciałam tę formę mieć. Tak bardzo chciałam czuć, że jak będę miała tę formę, to w tej formie ktoś mnie zaakceptuje. Jak będę miała tę formę, to będę mogła ją na przykład dopucować. <laughs> Będę mogła nad nią pracować i im bardziej będę nad nią pracować, tym prędzej udowodnię własną wartość. Masakra. <laughs> Masakra. Jak często wpadałam w ten wir, że chciałam być jakaś i jak już osiągałam pewien próg bycia jakąś, to się okazywało, że o, kurde, to udawanie nie przyniosło tego efektu, które miało przynieść. To no dobra, to mogę albo porzucić tę próbę bycia tą udawaną jakąś wersją siebie, albo mogę jeszcze bardziej się postarać i być lepszą tą wersją siebie. Różne decyzje podejmowałam na tym rozdrożu, bo różnymi wersjami próbowałam być.
No i tak teraz myślę sobie, no dobra, czy ja jestem którąkolwiek z tych wersji, którą przybrałam w przeszłości? Czy nie jestem żadną? Czy może w ogóle jestem wszystkim tym, czym byłam? Bo przecież moje doświadczenia mnie definiują. Im dłużej nie porównuję siebie, albo bardzo się staram, bo to jest proces, o który trzeba dbać, żeby nie wpadać w poprzednie jakieś nawyki i przyzwyczajenia. I moim <laughs> przyzwyczajeniem było faktycznie dopasowywanie się gdziekolwiek się nie znajduję, więc musiałam przestać się znajdować w jakichś przestrzeniach. Im bardziej ogołocimy się z tego, kim próbujemy być, tym bardziej wyjdziemy sobie naprzeciw. Och, ta fraza zabrzmiała jak takie jakieś dryfowanie w niczym. <laughs> Powiedziałam wielkie nic, coś bardzo mądrego. Na przykład tutaj. Patrzę na te wszystkie wersje, które obrałam, którymi próbowałam być i nie sprostałam żadnej z tych wersji. I to nie jest porażka. Ja to uznaję za sukces, że nie odnalazłam iluzji bycia prawdziwą sobą w żadnym etapie mojego życia, bo mnie tam nie ma. W sensie ja nie jestem tą osobą, którą próbuję być. Nie jestem w ogóle żadną rubryczką, żadnym środowiskiem, żadną nazwą mojego, nie wiem, nie jestem artystką, tak po prostu, nie jestem żadną jakąś, no, nie mam słowa, szukam tego słowa. Labelką, już nie chcę używać słowa fiszka, nie jestem żadną, no. <laughs> Pauza, muszę znaleźć to słowo, moment. Nie znalazłam. I nie będę szukać. <laughs> Jeszcze chciałabym wrócić do tego pojęcia nudy w autentyczności. Bo faktycznie ja to nazywam w taki sposób, że mnie to uwiera. Mnie nuda bardzo uwiera, bo to jest taki stan bycia pomiędzy, że nie jesteś do końca jeszcze tam, gdzie chcesz być, ale nie podoba ci się tu, gdzie jesteś, więc jednocześnie trochę tak błądzisz pomiędzy jednym a drugim, nie chce się w nic rąk włożyć, nie chce się nic oglądać, trochę się je, ale właśnie z nudy. I w tym stanie ja często podaję takie piękne rozpracowanie tego stanu, <laughs> że zadaję sobie pytanie, Trochę się zmaśliłam. <laughs> Nie umiem zebrać myśli, kiepsko mi to idzie. W każdym razie w tym stanie zadaję sobie pytanie, czy czegoś potrzebuję, coś potrzebuję dostać, coś potrzebuję skonsumować, jest mi za mało i chciałabym dostać, czy, opcja druga, czy chciałabym z siebie wyrzucić, czy jest mi czegoś za dużo, czy chciałabym w tej chwili pozbyć się czegoś i prędzej wyrazić coś z siebie. Czy może trzecia opcja? Jest dobrze tak, jak jest. Chcę posiedzieć w tym, jak jest i poukładać, bo mam wystarczająco. Nie mam ani za dużo, ani za mało, ale potrzebuję to ułożyć. Jest mi niewygodnie, bo jeszcze nie ułożyłam wszystkiego na miejscu. Na miejscach. Gdziekolwiek to będzie miało miejsce, bo muszę poszukać, potrzebuję posiedzieć z tym, pomielić to. I w tym rozkategoryzowaniu tego w taki sposób, ale se słowo, Boże święty, zawsze jak powiem coś takiego, to sobie myślę, wow, jaka elokwentna! Jak sobie to tak rozkategoryzuję, to jest znacznie łatwiej nawigować najróżniejsze stany emocjonalne, właśnie nudę w tym. Bo nuda jest jednym z stanów, który jest dla mnie najbardziej niewygodny. Ja się nie boję płakać, ja się nie boję złościć, ja się nie boję być rozczarowana, obrzydzona, nie boję się tych emocji, które są brzydkie. Ale nudy się boję, bo ja nie wiem, co się z nią robi, o ile jej tak nie rozkategoryzuję. I co jeżeli nie umiem sobie odpowiedzieć, albo w ogóle zapominam o tej technice i siadam i taka znudzona, taka półautentyczna, bo nie wiem, kim jestem, bo jestem pomiędzy różnymi fazami stawania się nową sobą, albo bardziej jakąś, albo mniej jakąś, w jakiej jestem, jakiejś fazie ewolucji się znajduję. No i łapie mnie ta nuda, gdzie niczym się nie chcę zajmować, bo jeszcze nie wiem, czym ta nowa wersja, którą się stanę, czym ona chciałaby się zajmować, no ale nie chcę zajmować się tym, czym by się zajmowała ta stara wersja mnie, bo to jest wpadanie w jakieś poprzednie schematy. No i tak siedzę, no i tam spotykam siebie. I okazuje się, że czasami spotkanie siebie jest dosyć niewygodne. Ale mój kot chrapnął strasznie słodkie. Bo ta autentyczna strona nas, ta, której w sumie nie znamy, bo zapomnieliśmy o niej, bo zapomnieliśmy w ogóle, kim jesteśmy przez te lata programowania, przez te czasami dekady stawania się kimś, kto pasuje do systemu, kto pasuje do społeczeństwa, kto <laughs> pasuje do swojego stanowiska pracy, kariery, którą obrał i później stajesz się księgowym zamiast być sobą. No i japa, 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 idziemy tędy. No i w tej nudzie znajdziesz siebie, a nie księgowego. <laughs> Na poprzednim odcinku wspomniałam o tym, że w pewnym momencie pomyślałam, że chciałabym usunąć cały ten podcast i to ewidentnie wywodziło się z tej potrzeby tego świeżego startu, że jak spróbuję usunąć dowody istnienia tej wersji mnie, która prowadziła podcast, to stanę się tą nową wersją, która, no nie wiem, coś tam też jakaś jest. Boże, ta taka potrzeba palenia mostu na rzecz tego, żeby pozbyć się siebie z jakiegoś czasu, z jakiejś relacji, z jakiegoś etapu. To jest takie, takie przykre. Ja noszę też w sobie tyle tego wstydu związanego z tym, że byłam jakaś. O Jezu, ile ja postów z tablicy na Facebooku usuwałam, bo mi było wstyd, że jak miałam 12 lat, to opublikowywałam memy z kwejka na fejsie i z jakimś durnym opisem. Znaczy durnym i właśnie, to co durnym? Miałam 12 lat! <laughs> I ten wstyd za to, że już teraz to bym nie opublikowała memów z kwejka. Ale no o to chodzi. Ja nie potrafiłam w ogóle potraktować mojego rozwoju jako coś, z czego jestem dumna tak po prostu i cieszę się, że jestem krok dalej. Ja musiałam zawsze poniżyć ten krok przede mną, żeby poczuć jakąś taką trampolinę ku następnemu etapowi rozwoju. Nie żeby mi to przyniosło jakikolwiek pożytek, głównie to mi to przyniosło upokorzenie, rozczarowanie i strach przed rozwojem i przez to wchodząc w każdą <laughs> następną fazę ewolucji siebie i kolejne kroki na mojej drodze były zasiane takim ogromnym wysiłkiem tego, że musiałam spalić moją przeszłość, że próbowałam jak najwięcej pozbyć się tego, kim byłam, więc wchodząc w każdą nową fazę miałam takie nastawienie, dobra, to teraz to ty spróbuj być już taka autentyczna, bądź taka po prostu, wiesz, musisz być już taka dopicowana, że nie będziesz musiała po raz kolejny się wstydzić za poprzednie kroki. Próbuję to połączyć z tą nudą, w sensie zastanawiam się, gdzie to... No, nieważne. Ale patrząc właśnie na ten schemat tej naszej drogi, w której to, z jakim nastawieniem patrzymy na nasze poprzednie wersje, nie chcę używać już wersje, na etapy, które przechodziliśmy i ocenianie się przez pryzmat tej już dojrzalszej poniekąd wersji nas, to jest niedojrzałe.
<laughs> Ocenianie siebie z przeszłości, dlatego że teraz jesteśmy dojrzalsi i teraz więcej wiemy, jest niedojrzałe. To jest wywyższanie się na kimś słabszym. To jest okrutne w ogóle. Ja bym nie chciała tak robić komuś innemu, ale sobie to mogłam tak robić latami. <laughs> Bez problemu. Upokarzanie siebie to przecież nie jest upokarzanie kogoś innego, więc jestem dobrym człowiekiem. Nie upokarzam nikogo innego, tylko siebie. Próbuję znaleźć wciąż jakiś balans w tym, że ewoluując, transformując, zmieniając się, muszę sobie dać też tę przestrzeń na to, żeby zintegrować poprzednie etapy. Żeby sobie pozwolić na to, żeby te etapy wypływały na powierzchnię, po to, żeby zostały zintegrowane, zaakceptowane, przyjęte, wybaczone, zrozumiane. Bo skoro jestem dojrzalsza, skoro jestem mądrzejsza, to krytykowanie siebie za to, że kiedyś nie byłam, byłoby aktem odrzucenia siebie i własnej drogi ku autentyczności, ku wolności emocjonalnej, bo nie jestem w stanie uwolnić siebie od tego, co mnie ukształtowało. Nie jestem w stanie poczuć wolności, jeżeli wyrzekam się mojej drogi ku tej wolności. Autentyczności. Próbuję tutaj autentyczność i wolność jako równoznaczne pozamieniać. Nie wiem, czy jesteśmy autentyczni wtedy, kiedy jesteśmy wolni, bo mimo tego, że mogę tutaj powiedzieć, tak, ja się czuję wolna, ale wcale nie jestem wolna. Nie jestem wolna, bo jestem uwięziona wciąż w różnych fragmentach programowania, które sobie przyjęłam. Jestem uwięziona w systemie, jestem uwięziona w różnych klatkach, których samodzielnie teraz nie mogę z siebie pozdejmować. <laughs> Ale mogę spróbować być autentyczna w tym. I na przykład przyznawać się do tego, że dostrzegam własne ograniczenia i to, że czasami sama rezygnuję z tej wolności na rzecz tego, żeby jeszcze trochę posiedzieć w tej klatce, zrozumieć, czym jest ta klatka, czemu ją na siebie nałożyłam. Myślę, że czas, który poświęcamy na bycie w danym etapie, z którego później nie będziemy dumni, jest tak samo wartościowy, jak to, co wyciągniemy, jak już wyjdziemy z tego etapu. Wszystkie wnioski, które pojawiają się po przejściu jakiejś lekcji, są tak samo wartościowe jak bycie w tej lekcji i doświadczanie jej i akceptowanie tego, że ona rzeczywiście jest częścią naszego doświadczenia.
Bo jak ja tak patrzyłam na, no chociażby na właśnie tę dziewczynę, która siedziała tutaj przez tyle miesięcy <laughs> i mówiła tyle o różnych rzeczach, <laughs> to mi jest tak jakoś niewygodnie z tym, że to też jestem ja. To też i patrzę nie tylko na ten podcast, patrzę na różne doświadczenia w moim życiu, z których nie zawsze jestem dumna i chciałabym, że jakbym miała taki przycisk, to bym usunęła nie tylko ten podcast, ale usunęłabym wszystkie moje przewinienia. No, ale po co? No bo nie byłabym tą osobą, gdyby nie te doświadczenia. Nawet te, za które jest mi wstyd. Bo przynajmniej kumam, że jest mi za nie wstyd. I że, znaczy nie jest mi wstyd za ten podcast na przykład. <laughs> Ale jest mi wstyd za memy z kwejka. <laughs> Ostatnio chyba też zamknęłam odcinek mówiąc o tym, że nie chcę się wstydzić za siebie. Wyrzekam się tego wstydu. Chcecie usłyszeć, jak kot chrapie? Życzę nam powodzenia na drodze przez znudzenie i mam nadzieję, że będzie nam ta nawigacja naszego doświadczenia szła lżej z każdym zintegrowanym wspomnieniem, z każdą zintegrowaną fazą naszego życia. Nie bójmy się tego, za co jest nam wstyd. Koniec. <laughs>